Złoto, kości i kukurydza. Chciałabym opowiedzieć o wyjątkowym miejscu na ziemi dobrzyńskiej w średniowieczu, pierwszym Rypinie, a dokładnie jego najstarszej nekropolii. Wyniki dotychczasowych interdyscyplinarnych badań tego kompleksu osadniczego pozwalają w sposób wieloaspektowy rekonstruować dzieje tego ośrodka, który w średniowieczu stanowił ważne centrum osadnicze i administracyjne. Wymieniony został w tak zwanym falsyfikacie mogilańskim, to tam funkcjonowało co najmniej od 1326 roku miasto oraz sprowadzono zakon bożogrobców i ufundowano kościół pod podwójnym wezwaniem Błogosławionej Dziewicy Marii i apostołów Piotra i Pawła. Ranga tego ośrodka w średniowieczu manifestuje się w wielu aspektach, chociażby w różnorodności i wielofazowości każdego z przebadanych dotychczas w różnym stopniu stanowisk tego kompleksu. Jednak szczególnie istotne dla badań nad historią i kulturą wczesnośredniowiecznego Rypina, wczesnośredniowiecznego Mazowsza Północnego jest odkrycie nekropolii z tego okresu. Miejsce lokalizacji cmentarzyska pozostawało do niedawna nieznane, a badania koncentrowano na grodzisku i osadach. Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej w Rypinie pod moim kierunkiem zrealizowało w latach 2018-2020 projekt badawczy pod tytułem Badania ratownicze średniowiecznego cmentarzyska w miejscowości Starorypin Prywatny, województwo kujawsko-pomorskie, rozpoznanie, ochrona, ocalenie. Jego realizacja była możliwa także dzięki zewnętrznym dotacjom. Wymienić należy wsparcie finansowe Kujawsko-Pomorskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków oraz biogazowni w Starorypinie Prywatnym. Dziękujemy także bardzo za wsparcie i pomoc gminie Rypin oraz gminie Miasto Rypin. Badania te w oparciu o zespół specjalistów różnych dziedzin doprowadziły do spektakularnego moim zdaniem odkrycia i częściowego rozpoznania nieznanej dotąd nekropolii wczesnośredniowiecznej, związanej właśnie z ośrodkiem starorypińskim. Nowe informacje pozyskaliśmy w sposób tradycyjny, wykopaliskowy, a także za pomocą badań nieinwazyjnych, takich jak prospekcja lotnicza, badania geofizyczne, w tym przypadku metodą magnetyczną.
Historia odkrycia tej nekropolii sięga lat 60. XX wieku. Wówczas to po ulewnych deszczach ze skarpy wyłoniły się kości ludzkie i w wyniku interwencji archeologicznej ekspedycji, która w tym czasie prowadziła prace wykopaliskowe na dawnym grodzie, w ramach akcji badań milenijnych zarejestrowano pochówki wczesnośredniowieczne, dokładnie 6 bardzo słabo zachowanych szkieletów i dwa z nich były wyposażone w żelazne nożyki. Cmentarz ten w zaproponowanym wówczas datowaniu miał funkcjonować od IX do XII wieku, a być może także w XIII wieku. Podczas badań milenijnych starorypińskiego kompleksu pozyskano liczny materiał zabytkowy, który nie został jednak opracowany, a część zbiorów zaginęła, podobnie jak dokumentacja z tych badań. Dokładna lokalizacja obszaru objętego wówczas pracami, także na wczesnośredniowiecznej nekropolii, również nie jest znana. Kolejne przypadkowe odkrycie fragmentu cmentarzyska wczesnośredniowiecznego miało miejsce w 2010 roku. Widzą Państwo zdjęcia z tego odkrycia na slajdzie. Wówczas to podczas inwestycji liniowej, dodam bez nadzoru archeologicznego, na hałdzie znalazły się szczątki ludzkie oraz wyposażenie charakterystyczne dla okresu wczesnego średniowiecza nożyki. Dzięki informacji, którą otrzymaliśmy od pracownika gminy Rypin, pojawiliśmy się w terenie i mogliśmy, jakby to miejsce, które odkryte zostało ponownie, było dla nas punktem odniesienia do poszukiwań kolejnych wczesnośredniowiecznych grobów. Pierwsze systematyczne badania archeologiczne przeprowadziliśmy w 2018 roku, odkrywając fragment poszukiwanego cmentarza, a dokładnie 5 homogenicznych pochówków, w tym także liczne kości, często niestety na złożu wtórnym. I wszystkie wyeksplorowane i zadokumentowane w 2018 roku pochówki zostały wyposażone. Były to m.in. kabłączki skroniowe, paciorki szklane, a także nożyki. Pracę kontynuowaliśmy w 2019 roku, odkrywając kolejne 15 pochówków wczesnośredniowiecznych oraz podobnie jak w 2018 roku rzędowy układ grobów. W zdecydowanej większości zmarłych złożono do grobu na wznak z rękami wzdłuż tułowia.
Zabytki znalezione w grobach w 2019 roku to głównie przedmioty o charakterze ozdób lub codziennego użytku. Liczną kategorią są paciorki szklane o zróżnicowanej formie, rozmiarze i technice produkcyjnej. Z innych przedmiotów zdeponowanych przy zmarłych wymienić należy nożyki z żelaza, krzesiwo z żelaza, paciorek taśmowaty z brązu, zawieszkę z brązu, paciorek bursztynowy. Z powierzchni pozyskaliśmy natomiast dwie zawieszki dzwoneczkowate oraz krzyżyk. Intrygującym moim zdaniem odkryciem z 2019 roku jest pochówek z kamieniem. W tym przypadku ciało po zdeponowaniu w grobie zostało przygniecione głazem narzutowym. Znajdował się on na wysokości brzucha pochowanej tam kobiety, której zgon nastąpił w przybliżeniu powyżej 45 roku życia. Zmarła na palcu miała pierścionek tak zwany taśmowaty, wykonany z brązu. W wypełnisku jamy grobowej zarejestrowaliśmy dodatkowo nieokreślony, mocno skorodowany przedmiot żelaza. Jednak w tym przypadku najbardziej charakterystycznym elementem odmiennych praktyk pogrzebowych jest celowe użycie głazu do obciążenia ciała zmarłej. Analiza stratygraficzna wskazuje jednoznacznie na nieprzypadkowy charakter tego kamiennego depozytu i w tym przypadku, w mojej interpretacji, ewidentnie chciano przeszkodzić tej kobiecie w potencjalnym opuszczeniu grobu, a być może w akcie zbawienia. Badania kontynuowaliśmy pomimo pandemii, w nieco innych okolicznościach, trudniejszych, kontynuowaliśmy w 2020 roku. Dzięki nim wyeksplorowaliśmy, zadokumentowaliśmy kolejnych 21 wczesnośredniowiecznych grobów. Ostatni sezon wykopaliskowy zaskoczył nas wyjątkowym bogactwem wyposażenia. Szczególnie bogato wyposażone zostały ciała kobiet i dzieci. Były to typowe dla okresu wczesnego średniowiecza ozdoby skroni i szyi, a także ozdoby rąk, pierścionki. Zwraca szczególnie uwagę bogactwo paciorków szklanych, bardzo zróżnicowanych pod względem formy, technologii wykonania, pochodzenia i reprezentujące różne rodzaje warsztatów, w tym m.in. paciorki wykonane techniką spiekania, nawijania, wyciągania. W kolach oprócz paciorków szklanych znajdowały się również paciorki z innych surowców, kamieni ozdobnych, bursztynu, metalu. Z innych przedmiotów znalezionych przy zmarłych wymienić możemy po raz kolejny nożyki z żelaza, krzesiwa, zawieszki z brązu. Całość materiału z ostatniego sezonu wymaga pilnych zabiegów konserwacji. Zarejestrowaliśmy jeden paciorek w 20 roku, zdeponowany wraz z zmarłą kobietą, którego wkład najprawdopodobniej został wykonany ze złotej blaszki. Prawdopodobnie, bo dopiero ewentualne badania metaloznawcze mogą wskazać jego skład. W literaturze znajdziemy informację, że tego typu zaawansowane technologicznie wyroby we wczesnym średniowieczu sprowadzano najczęściej z terenów Bizancjum, ewentualnie z Rusi Kijowskiej. Ibn Fadlan pisze, że szklane paciorki były uważane przez Rusów za najpiękniejszą ozdobą kobiecą. Mogły one stanowić część koli lub stanowić element stroju, być na przykład do niego przyszyte. Bardzo prawdopodobne, że były one zawieszane na troczkach przywiązywanych do pasa lub stanowiły ozdobę wieńczącą końcówki rzemieni. Mogły także pełnić rolę guzików. Drobne paciorki znajdowane w okolicach głowy, w pochówkach dzieci i kobiet wskazują, że wykorzystywano je także jako dekorację czółenka, czapeczki lub innego nakrycia głowy. I niemal od samego początku istnienia szkła, a zwłaszcza od przełomu er, odgrywało ono istotną rolę w handlu, zarówno o zasięgu lokalnym, jak i dalekosiężnym. Badacze są zgodni, że we wczesnym średniowieczu nawet drobne przedmioty szklane były elementami bezwzględnie luksusowymi o znacznej wartości. A po raz kolejny chciałabym podkreślić, że właśnie przedmioty wykonane ze szkła, głównie paciorki, a także pierścionki szklane, stanowią najliczniejszą kategorię zabytków znajdowaną przy zmarłych w naszej starorypińskiej nekropolii wczesnośredniowiecznej. Według dziesięciowiecznych źródeł arabskich, na przykład pojedynczy zielony paciorek szklany kupowany przez handlarzy ruskich miał wartość jednego dirhema. Pośrednio na ich znaczną wartość może również wskazywać fakt, że znajdowane są w koliach razem z paciorkami z innych surowców, takich jak bursztyn, karneol, fluoryt, kryształ górski oraz zawieszkami wykonanymi ze srebra i innych metali. I taką złożoną kolię odkryliśmy także w jednym grobie eksplorowanym w 2020 roku w Starorypinie prywatnym. Elementy tej kolii staną się obiektem konserwacji, a później także rekonstrukcji. Największą wartością jednak, w moim przekonaniu i myślę, że nie tylko, nie są jednak złote błyskotki, wartościowe artefakty, a kontekst historyczny, systematyczna praca i coraz lepsze poznanie, a docelowo także ochrona tak ruchomych, jak i nieruchomych zabytków archeologicznych. Prace eksploracyjne i dokumentacyjne na stanowiskach sepulkralnych należą do bardzo wymagających, ale tylko dzięki Tej naprawdę wielkiej, tytanicznej pracy i zaangażowaniu całego zespołu i precyzji zaobserwować można wiele elementów obrządku pogrzebowego. W 2020 roku, podobnie jak w poprzednich sezonach, wystąpił głównie rzędowy układ grobów. Pochowani grzebani byli głową na zachód, twarzą ku wschodowi, przeważnie z wyprostowanymi nogami. Jednakże wystąpiły właściwie dwa kazusy. Pierwszy jest to pochówek na boku kobiety w zupełnie odmiennej orientacji. Kolejny ciekawy przypadek, gdzie zdeponowano dwóch zmarłych na krzyż. Wielkim atutem naszych badań jest ich interdyscyplinarność. Na stanowisku bowiem przez cały czas obecni byli oprócz studentów archeologii, historyków, archeologów, także antropolodzy fizyczni pod egidą profesora doktora habilitowanego Krzysztofa Szostka, a także profesora doktora habilitowanego Jacka Tomczyka. Badacze uczestniczyli zarówno w pracach eksploracyjnych, jak również zabezpieczyli i przeanalizowali materiał kostny w gabinecie polowym. I to właśnie kości są najcenniejszym źródłem do poznania tajemnic pierwszych Rypinian, dosłownie na wagę złota. Badania antropologiczne polegały m.in. na określeniu płci osobników, określeniu przybliżonego wieku osobników, chwili śmierci, inwentaryzacji uzębienia, opisania ogólnego stanu zachowania szkieletów oraz obserwacji występowania ewentualnych zmian patologicznych i tafonomicznych, a także opisania cech indywidualnych osobników. Bardzo dziękuję wspaniałemu zespołowi antropologów fizycznych za ich pracę nad materiałem kostnym, tak w terenie, jak i w późniejszych analizach. Jestem niezwykle wdzięczna, że mogę pracować w takim zespole. Ale wielkie słowa uznania należą się naszym przyjaciołom, mieszkańcom Starego Rypina, właścicielowi gruntów i dzierżawcy gruntów, studentom archeologii przede wszystkim i wszystkim uczestnikom naszych badań, którzy na kolanach, w słońcu i deszczu, ziarnko po ziarnku eksplorowali te zapomniane groby. Jesteście niesamowici, a praca z Wami to czysta przyjemność. Raz jeszcze dziękuję za Waszą pracowitość i zaangażowanie. To z pozoru zwyczajne pole, W ostatnich latach najczęściej kukurydziane, a w ziemi drzemią takie tajemnice, w tym tajemnice życia i śmierci. Głęboka orka prowadzona na polach starorypińskich, w tym na dawnym cmentarzu, z roku na rok niszczy groby budowniczych pierwszego Rypina. Chciałabym podkreślić, że dziedzictwo archeologiczne jest nieodnawialne, a wszelkie działania prowadzące do ingerencji mechanicznej lub chemicznej w głąb gruntu prowadzą do bezpowrotnego zniszczenia archeologicznego stanowiska nieruchomego w całości lub jego zdecydowanej części. Na dzień dzisiejszy wiele pytań dotyczących tej nekropolii ma wciąż charakter otwarty. Między innymi pytanie o czas trwania cmentarza. Trudno także wyrokować o wielkości i zasięgu terytorialnym odkrytej nekropolii. Jest bardzo prawdopodobne, że cmentarz ten kontynuuje się po drugiej stronie drogi w kierunku do tak zwanego Pijawcza, co jest także bardzo interesujące, określanego w źródłach pisanych Jeziorem Świętym lub Sanktuarium. Niewątpliwie nie bez przyczyny. Także dla dokładnego określenia chronologii pochowanych tam osób należy wykonać inne badania i analizy, w tym z wykorzystaniem metod przyrodniczych. Dodam, że stanowisko to już jest bardzo zniszczone, między innymi przez inwestycje liniowe, budowę drogi, a także pobieranie z tego obszaru żwiru i piasku i oczywiście prowadzone tak naprawdę przez cały czas coraz bardziej intensywne prace rolne. Poznanie obrazu struktury biologicznej populacji ludzkiej pochowanej na tym stanowisku w Starorypinie, jak i również lepszego rozpoznania ich statusu majątkowego, specyfiki wierzeń, wymaga podjęcia dalszych prac i badania te powinny być kontynuowane nie tylko ze względów poznawczych, bardzo dużych względów poznawczych, ale przede wszystkim ze względów ratowniczych. Cmentarz ten znajduje się bowiem na polach uprawnych, a każda orka to postępujący proces degradacji unikalnej nekropolii.